Cześć siemanko, dzisiaj dla odmiany coś innego niż goście z NBA, czyli ocenimy sobie ostatnią sesję na dunkademics, gdzie skacze Rivera z Kilganonem. Fajne porównanie, bo obydwaj skaczą z naskoku lewa-prawa, ale zanim zaczniemy, łapka w górę, może dowcip, no to jakiś dowcip, cicho, żeby dobrze zacząć ten materiał, zresztą jak zawsze, bo tu zawsze są dobre materiały, no to muszę sobie jakiś dowcip, ja mam parę takich dowcipów, które zawsze tam wiecie, możecie w niedzielkę przy rosołku, jak siedzicie z całą rodziną, możecie na przykład opowiedzieć taki dowcip. Mówi syn do ojca: tato, a Tomuś bawi się w piaskownicy, czemu ja nie mogę się bawić jak inne dzieci? Pij, nie pierdol. Dobra, zaczynamy materiał. Witam Państwa na najlepszym kanale związanym ze wsadami i nie tylko, kabaretowo-humorystyczny, wspierający społeczność różnych kategorii, ale przejdźmy sobie do wsadów, bo było naprawdę grubo. No to dobra, lecimy. Dwóch najlepszych The Best Dunkers in the World, czyli zawsze musi być taki tytuł, czyli najlepsi dunkerzy. Nie wiadomo gdzie i nie wiadomo, kto to weryfikuje, ale najlepsi dunkerzy. Okej, zaczynamy tutaj od Windmilla Rivery i Windmilla Kilganona. I teraz, drodzy Państwo, będziemy mieli tutaj chyba to porównanie. Tak jest. Spójrzmy sobie, kto zrobił lepszego młyna. W sumie w komentarzu możecie też napisać, kto ma lepszego młyna, Kilganon czy Rivera. Chciałem zobaczyć tutaj, kto wyżej złapał na sam początek, bo oceniam wsad od momentu powstania, jak od momentu poczęcia, można powiedzieć, a nie tylko wykończenie. Okej, więc pierwsza rzecz. Wyżej łapie Kilganon. Tak, Kilganon łapie wyżej, ściąga tą piłkę z wyższa, czyli 1-0 dla Kilganona, jeśli chodzi już o sam chwyt. Spójrzmy dalej, jeśli chodzi o ruch. Troszkę nieco inne ujęcia. Tu mamy u Kilganona na wprost kosza, tu mamy u Rivery z boku, ale Rivera szybciej prostuje prawą nogę i sprawia to, robi to wrażenie, że jest po prostu wyżej sporo od Kilganona. Ale jeśli wzrostowo są podobni, no to może być wyżej, chociaż ujęcia nic tutaj nam za wiele nie mówią. No, Rivera szybciej zabrał tą lewą rękę. Ręka tutaj u Kilganona, ta lewa, która nadaje pędu tej piłce, jeszcze zostawiona. A jeśli chodzi o moc, no to obydwaj bardzo podobnie. Idziemy dalej. Pod nogą u Rivery, on zresztą robi z każdej możliwej pozycji to pod nogą, chociaż nie jakieś za piękne, chociaż ładnie na koniec zmienił te nogi. Według mnie troszkę za mało rozkraczony był w powietrzu.
Ta lewa noga, widać, że ona tak została wisząca w dół, mimo to naprawdę w porządku BTL. Bardzo ciekawe za plecami Kilganona, z tego względu, że bardzo takie pionowe. Zazwyczaj Kilganon... Kurwa, trafiłem w stopa. Dobra, przewijamy, cicho. Zazwyczaj Kilganon robi to ustawiony tak nieco bokiem do kosza, a tutaj centralnie zrobił to na wprost kosza. Nie jakoś najpiękniej, ale miał tyle zapasu i tak mocno wykończył, że przytrzymał się jeszcze na obręczy. Czy kosz wymiarowy? Słuchajcie, może być w okolicach wymiaru, może być w okolicach trójki. Pamiętajcie, że kosze w NBA nawet nie są wymiarowe. Często dunkerzy, nie dunkerzy, tylko koszykarze narzekają chociażby na kosze, że jest za wyżej, że drugi jest ugięty i tak dalej. Więc nie sugerujcie się, że to NBA, że to FIBA i że to kosz jest wymiarowy. Nie zawsze jest wymiarowy, często jest niżej czy też nawet wyżej, chociaż wyżej dużo rzadziej. Idziemy dalej. Jonathan Clark, którego nie było chwilę widać, robi 360 windmilla. Mocnego, jednak bardzo pionowego, jak zwykle bez fazy lotu. No porównajcie takiego 360 windmilla, a porównajcie do 360 windmilla, którego robił Jason Richardson w konkursie wsadów, czy w meczu nawet biegnąc na prost kosza i będąc 3 razy dalej niż oni. Scoop z kozła, taki calf. Scoop? Nie. Taki calf windmill, ciężko powiedzieć. Calf windmill, ale ładnie, naprawdę bardzo mi się podoba, co zrobił z lewą ręką. Widzicie? Lewą rękę wyprostował, potem ściągnął do dołu i naprawdę nieźle to wyglądało. Mimo to tutaj dalej dla mnie za mało lotu. Tamalach, czyli pod lewą nogą, tu się chłopy jarają, a jak na konkursie zrobił, kto to zrobił, pamiętacie tego? Jak on się nazywał? Nieważne. Ostatnio dawałem, jest materiał na kanale, wszystkie wsady pod nogą z konkursu wsadów i właśnie tam na jednej paczce chyba z 2021 roku, tak gość zrobił, Stanley zrobił właśnie Tamalacha i nie docenili tego, dali mu dziewiątki. Rivera próbujący z osobistego, z narzutu jedną ręką, niestety daleko. Rivera właśnie z tym, co chciałem zobaczyć, czyli dystans, już się pojawił, troszkę się nawet delikatnie położył w powietrzu, no ale ta martwa praca nóg, czyli no nie przy wszystkich wsadach gość z tymi nogami coś robi, więc tutaj według mnie jest dead. Góra pracuje, dół nie pracuje i nie wygląda to tak, wiecie, gumowato i plastycznie, jak chciałbym, żeby to wyglądało. Tutaj próbuję tą 360 kamikadze i jak widać, gdy pojawi się wyższy kosz, jest kaplica i nawet nie jest blisko. Ja wiem, no oczywiście, to jest absurdalnie trudny, trudny wsad. Ja próbowałem go ostatnio robić na jakimś 2,40, co prawda to nie mój naskok, ale było obłędnie, obłędnie Trudno. I no na wymiarze to jest... Nie wiem, czy on jest w stanie w ogóle to wykonać na wymiarze. 360 scoop z ręki od Kilganona. Wygląda naprawdę nieźle. Bardzo wysoko. Widać, że jest tutaj ponad pasem, gdzieś ze 115-120 cm nad ziemią. Ładnie prosta ręka, jednak do mocy Myri Bowdena czy takiego Kwe Parkera dużo tutaj jeszcze brakuje. Pod nogą z miejsca od Jonathana Clarka. Szczerze, jak ostatnio robię ten comeback do wsadów i gdzieś tam próbuję sobie, bo na razie mogę skakać głównie z miejsca i z jednego kroka i próbuję sobie skakać z miejsca, no to okazuje się, że wcale te wsady z miejsca nie są takie jakieś turbo trudne. Na dolnej jestem w stanie dać na tym 295, chociaż tam już nie ma 295 z miejsca windmilla. Brzydkiego, bo brzydkiego, ale z miejsca windmilla. Nie mam takich rąk jak on i jakoś tak coraz bardziej do tych wsadów z miejsca podchodzę z dystansem. 540. Dobra, nazywa się to 540, ale jak policzymy kąty, to patrzcie. Oni mądrze do tego podchodzą, znaczy mądrze. O, po prostu nabiegają centralnie z boku i wybijają się tyłem do kosza. W związku z czym, jeśli on będzie w tej samej pozycji, no to jest dopiero 360. No i to jest właściwie 360, nie? Będą to nazywać 540, no potem jeszcze się dokręcił, ale w porównaniu do tego, co robił Air Up There, no to daleko, daleko. Albo co robił T-Dub, czyli na wprost kosza. To jest niebo, a ziemia. To są dwa inne wsady. Isaiah Rivera jedną ręką z dystansu, on się potrafi czasem ładnie położyć w powietrzu, jak wyskoczy z daleka. Niestety te nogi no wysoko nad ziemią, on rozkracza te nogi, żeby jeszcze wyglądać wyżej. Zresztą skąd to wiem? Bo sam tak też robiłem. Mam taki klip z dolnej, że właśnie starałem się podczas wsadów tak samo prostować lewą nogę i to optycznie niesamowicie zwiększa wyskok, jak człowiek jest tak w locie rozkraczony. Mimo to jedną ręką nie najgorzej to wyglądało, wysoko. The Win, no to The Wina, no to u Jonathana Clarka widzieliśmy już wiele, wiele lat. Ale sąsiad z Polski na koszu 3.10 widziałem, jak robi, więc I don't care. Tutaj znów próba tego kamikaze, niestety daleko. Pod nogą, takie dość ciekawe, bo przelatywał dalej za kosz i cały czas się gdzieś tam poruszał, tak wyglądało dość lekko. Idziemy dalej. Tak, to jest to samo, więc tak bardziej do boku ściągał to po prostu pod nogą. Pod nogą od tablicy, no on ma duże dłonie, takie bez pierdolnięcia, bez mocy, bez polotu. Ja wiem, pod nogą, bo pod nogą, ale bez pierdolnięcia i bez polotu. Idziemy dalej za plecami u Rivery, dla niego to już jest taki basic dunk z narzutu, tym bardziej wielkie dłonie, długie łapy i tak bokiem. Bokiem ogólnie chyba tak najlepiej wygląda, bo robi się z tego takie trochę za plecami windmill. No jak popatrzymy sobie, to nie jest taki suchy ruch, jak był właśnie u Kilganona, Czy widzimy na przykład u Grabo, tylko widzicie, on ściąga to do boku i robi się faktycznie takie kółko, więc według mnie takie za plecami są najlepiej wyglądające. Dwoma rękami od deski, nad stojącą osobą bez puszowa, 3-6 pod nogą u Kilganona. Czysto, mocno i jednak spójrzmy, to jest dalej pion, bardzo brzydko, no słuchajcie. Zobaczcie sobie 360 pod nogą Lipka, albo zobaczcie sobie 360 pod nogą Erabdera. To jest totalnie inny poziom. Te wsady wyglądają całkowicie inaczej. Lipek to się rozpędzał z połowy boiska i skakał gdzieś tutaj. Odległość była dużo lepsza. Tu chłopaki bardzo skaczą pionowo. No niestety produnkerzy, nie wszyscy, bo nie wszyscy, ale większość dąży do tego po prostu, żeby skoczyć jak najwyżej, żeby zrobić ten wsad, a nie skupia się na odległości, na tym, jak on wygląda i wyglądają te wsady po prostu sucho i drętwo. 360 tapnięcie od deski, pompka a la Jonathan Clark, czyli rozkraczone do szpagatu nogi. No trzeba mieć dwugłowę tutaj dobrze rozciągnięte. Idziemy dalej. Skok nad obręcz. No bardzo wysoko oczywiście, nie mogę powiedzieć, że nisko, ale wiecie, te ujęcia to też są dobreńkie, nie? No wiadomo, na pewno była tutaj głowa pewnie nad obręczą, włosy na pewno. Ale czy broda? Nie, to nie jest broda nad obręczą, bo gdyby on się wybił tutaj bliżej kamery, no to byłby jeszcze wyżej, by miał jeszcze barki nad obręczą. Idziemy dalej, czy Rivera wyżej skoczy, bo tu już takie wsady kontrolne. Nie, nie skoczył wyżej, wręcz śmiem twierdzić, że Kilganon skoczył tutaj wyżej. Chociaż też bardziej na wprost tutaj się wybił Rivera. Kto skoczył wyżej? Dobre pytanie, dobre pytanie, spójrzmy. Naskok lewa, prawa. Troszkę Rivera się patrzy w dół, w ziemię. Kilganon lepiej patrzy się w górę i patrzymy sobie teraz, kto skoczy wyżej. Czy to jest to samo ujęcie? Nie jest to samo ujęcie, ale jest bardzo podobne. I spójrzmy sobie i kto skoczył wyżej? Ciężko stwierdzić. Różnice są tak małe, że bez takiego samego idealnego ujęcia kamery wysoko nie stwierdzimy. No i mamy, proszę Państwa, to nie jest Lost and Found. Lost and Found to był 360 za plecami. A to jest, jak to się nazywało? Dobra, napiszcie w komentarzu, jak to się nazywało. Ale generalnie lewą ręką podanie bez patrzenia. Nad obręcz. Piłka jest idealnie podana pod rękę. No przy tych wsadach to niestety timing gra kluczową rolę, ale wykonał to idealnie, czysto i wyglądało niesamowicie łatwo. 720 przyspawana, znaczy 720.
Przyspawana próba w przód obręczy, pompka, spójrzmy sobie na tą pompkę. Nie najgorsza, chociaż te nogi takie krzywe, ale to już się czepiam, jestem po prostu chujem. Idziemy dalej. Cuff, double windmill, taki jak Ziani robił z jednej nogi. Bardzo ciekawy wsad i jedynie Kilganon z tych wszystkich dunkerów potrafił sprawić, że ten wsad z dwóch nóg wyglądał naprawdę dobrze. Próbował go robić kiedyś Arek Przybylski z Polski, nawet go robił, ale wyglądało to betonowato i pokracznie, więc jedyną osobą z dwóch nóg, która dobrze sprawiła, że ten wsad wygląda, to jest właśnie Kilganon. 360 pod nogą z narzutu, a raczej no 180, jak już mamy być tacy dosłowni. The Wall, czyli wsad oczywiście zrobiony najpierw przez Clarka już wiele, wiele, wiele lat temu, prawie 10 lat temu, czyli szpagat nad ścianą ludzi. Idziemy dalej. Ok, czyli 180 Tetris nad dwoma osobami. Tutaj co prawda nie zabił nikogo, wszyscy zostali na miejscu, jeden mocno pochylony, jest push-off. Nie jest to taka dobra próba, jak widzieliśmy tam na Fibie, czy tam na takim jeszcze jednym pokazie, gdzie miał cały łeb nad obręczą. Skorpion nad trzema czy czterema osobami, chyba nad czterema. Tu nie ma nic do zmiany, nie ma nic tu za wiele do komentowania, bo Jordan Kilganon zawsze wykonuje ten wsad w ten sam, identyczny, świetny, perfekcyjny sposób i to jest prawdziwy skorpion. Nie skorpiony z naskoku prawa-lewa, tylko z naskoku lewa-prawa, gdzie standardowo powinniśmy się obracać w lewą stronę, a przy skorpionie właśnie z naskoku lewa-prawa jest to nienaturalne, że on nie dość, że skacze w lewa-prawa, to potem musi nienaturalną rotację zrobić w prawą stronę, dlatego on jest taki złamany i skrzywiony w powietrzu i to jest prawdziwy skorpion. Sprawa lewa, no to też skorpion, ale to już nie to samo. Bez patrzenia, cuff windmill złapany jedną ręką nad osobą i bez pushofika. I wiecie co? Naprawdę muszą mieć przejebane te dłonie, bo taką samą piłkę Wilson Evo NXT mam tutaj obok i nie wyobrażam sobie, że mu byłbym w stanie ją tak złapać. Tap, dunk ze zmianą rączki, to już po sesji chyba, pod dwoma nogami nad stojącą osobą, co prawda lekko podejrzewam, że zmęczenie się wkradło. Tu jeszcze jakiś ziomuś na kurwia z jednej nogi, prawie że z osobistego. Ostra reklama THP. Clark też się podjął, chociaż Clark chyba już nie skacze tak dobrze z jednej nogi. Nie, nie skacze, to nie są jakieś spektakularne skoki z jednej nogi, nie oszukujmy się.
Czy kosz wymiarowy? No tak średnio może być. Nie, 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 nie. To kosz nie jest wymiarowym. Nie jest kosz wymiarowy, z całym szacunkiem, ale jak dobrze sobie porównam i tak się przypatrzę, jak ktoś stoi pod tym koszem, to nie ma możliwości, że to jest wymiar. Nie uwierzę. Tym bardziej, że tego gościa tak samo znam i wiem, tak, to nie jest wymiar. <laughs> Wiem, jak ten gość skacze na swoim kanale na innych koszach. Tego też znam, za plecami z Bounce'a. Bardzo dobry technicznie, bardzo dobre paki, ale it's not 10 feet. Myślę, że koło trójki może mieć kosz, może w okolice trójki, ale wymiar to nie jest. No, wystarczy spojrzeć, jak ktoś jest pod obręczą. No tu wiem, skacze z daleka, ujęcie, skacze ładnie, mega styl ma naprawdę. Ale no dobra, stań pod koszem, panie. Stań pod koszem. No, no nie, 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 nie. O, tu już mamy z osobistego. Cyk. Ładnie zgiął tą rękę w łokciu. Niestety paczki nie zrobił. To by było tyle, drodzy Państwo, więc mamy dzisiaj dla odmiany ocenioną tą sesję. Chłopaki dają radę, Kilganon ma swoje lata, Rivera jest w szczycie formy. Co więcej mogę powiedzieć? Nic. Jutro myślę, że wrzucę Wam J.R. Smitha. A w niedzielę na oczami Dunkera widzimy się na pewno na konkursie wsadów z 90 roku, tak jak zapowiedziałem. Czyli jutro mamy J.R. Smitha, tak, jutro jest czwartek, J.R. Smitha. W piątek wrzucę Wam coś o treningu wyskoku. Coś związanego z treningiem wyskoku w piątek, bo dawno nie było. No i w niedzielę oczami Dunkera standardowo. Dzięki, że byliście tu ze mną. Na razie, siemanko, do usłyszenia. Idę gotować makaron, tu się nic nie zmienia. No i co? Następny raz też jakiś żarcik będzie trzeba opowiedzieć, bo i algorytm YouTube'a faworyzuje bardzo dobre dowcipy. Hehe, nara.